Cześć, Paweł Krulikowski, CRM Out of the Box. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać następną z funkcjonalności pudełkowego systemu Microsoft Dynamics 365 Sales. Znowu jesteśmy w aplikacji sprzedażowej. Dziś chciałbym pomówić troszeczkę o materiałach sprzedażowych, czyli o takim repozytorium najbardziej popularnie wykorzystywanych materiałów w ramach naszego zespołu sprzedażowego. Czy to będą broszury, czy to będą ulotki, czy to będą katalogi, cenniki, czyli wszystko to, co często dajemy naszym klientom w formie papierowej, dajemy na spotkaniach, dajemy na eventach. To też możemy umieścić w CRM-ie, możemy się tym w CRM-ie dzielić za pomocą maila, możemy w CRM-ie traktować to również jako takie podręczniki, playbooki dla handlowców służące za szybką ściągę, co na przykład w naszych cennikach się znajduje. Także ten element materiałów sprzedażowych pomaga w takiej codziennej pracy naszemu zespołowi sprzedażowemu. Jesteśmy, tak jak już mówiłem, w aplikacji Microsoft Dynamics 365 Sales, aplikacja Centrum Sprzedaży. Tutaj jak zjedziemy sobie po lewej stronie, w materiałach dodatkowych znajduje się tabela materiałów sprzedażowych i ja się w tej chwili przełączę na tę tabelę, aby pokazać Wam, w jaki sposób możemy sobie skonfigurować takie repozytorium, taki zbiór naszych dokumentów, ulotek, tych wszystkich elementów, które będziemy wykorzystywać w codziennej pracy sprzedażowej. W tym momencie jesteśmy w tych materiałach sprzedażowych, widzimy widok wszystkich materiałów sprzedażowych. Ja sobie mogę dodać nową ulotkę, nową broszurę, nowy element. Proszę zauważyć, że one są już w tej chwili w jakiś sposób skatalogowane. Mamy tutaj kilka typów tych materiałów sprzedażowych. Na przykład jeżeli są to powtarzalne prezentacje, często wykorzystujemy podczas działań salesowych, pre-salesowych takie prezentacje, które w sposób niepowtarzalny są brane na spotkania. Możemy je sobie tutaj zapisać i zawsze wracać do CRM-a. Tak jak widzicie, różne typy, które możemy wykorzystać. Ja wezmę sobie tutaj biuletyn. Wybierzemy sobie biuletyn. Możemy dodać opis takiego biuletynu, podręcznik licencjonowania Dynamics 365, najnowszy. To będzie też tytuł naszego materiału sprzedażowego. Możemy sobie dodać temat takiego materiału sprzedażowego. Pokażę Wam za chwilę, jak konfigurować te tematy, natomiast te tematy pomagają nam w takim agregowaniu, później w łatwiejszym wyszukiwaniu tych materiałów sprzedażowych. Oczywiście określimy sobie datę wygaśnięcia z racji tego, że podręczniki licencjonowania zazwyczaj są odświeżane co roku. My sobie datę wygaśnięcia tego podręcznika ustalimy na 31 lipca, no i pracownik, z którym należy się kontaktować w kwestii tego podręcznika, to oczywiście jestem ja, więc wskazuję siebie jako kontakt do rozmowy o tym materiale sprzedażowym. Zapisuję taki materiał sprzedażowy i proszę zauważyć, że w tej chwili pojawiły mi się jeszcze dwie dodatkowe możliwości. Pierwsza możliwość to oczywiście dodanie załącznika dotyczącego sprzedaży, czyli ja tutaj w tym załączniku wskazuję tak naprawdę, co będzie tym moim elementem, co będzie tym moim podręcznikiem, czyli wybieram po prostu plik license, tutaj mamy ten licensing guide Dynamicsowy, podpinamy go, nazywamy go jako rekord, oczywiście ja jestem autorem. Możemy sobie dodać słowa kluczowe do wyszukiwania, później takiego podręcznika i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie dopisać streszczenie, co w tym materiale się znajduje, ale w tym momencie, jak wybierzemy zapisz i zamknij, to proszę zauważyć, że doda nam się to do naszego materiału sprzedażowego jako ten plik załącznik, który będziemy powtarzalnie wykorzystywać w ramach tego konkretnego playbooka, broszury, katalogu i tak dalej, i tak dalej. Proszę zauważyć też, że możemy skojarzyć taki materiał sprzedażowy z wybranym istniejącym w systemie produktem. To może być bardzo przydatna kwestia, jeżeli później będziemy sprzedawać ten produkt, śledzić rentowność tego produktu, marżę tego produktu. Dodatkowo możemy handlowcom pomóc, dodając właśnie taki dodatkowy opis, broszurę dotyczącą tego produktu, specyfikację techniczną w ramach pliku PDF do tego produktu. Także tutaj możemy spiąć z istniejącym produktem w systemie wybraną naszą ulotkę, broszurę, biuletyn, który tutaj będziemy dodawać. Rzecz się ma analogicznie, jeśli chodzi o konkurentów i to jest, myślę, bardzo ciekawa forma zastosowania materiałów sprzedażowych. Proszę spojrzeć, że często jest tak, że mamy przeciwnika, takiego konkurenta, który rywalizuje z nami o podobny sektor rynku. Możemy więc w ramach materiałów sprzedażowych przygotować naszym handlowcom takie klasyczne battle cardy, te nasze przewagi i słabość konkurencji, gdzie za każdym razem, jak wśród naszego procesu sprzedażowego pojawi się ten konkurent, możemy handlowcowi podpowiedzieć: OK, w materiałach sprzedażowych masz prostą instrukcję, jakimi przewagami, jakimi informacjami z takim konkurentem walczyć. Także tutaj możemy też wskazać konkurenta, który będzie podpięty do takiego materiału sprzedażowego. I to właściwie tyle. Mamy skonfigurowany materiał sprzedażowy, mamy ten podręcznik licencjonowania, który oczywiście w każdej chwili sobie możemy otworzyć, pobrać i zobaczyć, co w tym konkretnym materiale dodanym do systemu CRM się znajduje. No i w tym momencie tak naprawdę możemy wykorzystywać ten materiał sprzedażowy, zarówno dostając się do niego za pomocą wszystkich materiałów sprzedażowych, filtrując tutaj te materiały sprzedażowe po tematach, szukać sobie konkretnych materiałów sprzedażowych. Jeżeli tych materiałów sprzedażowych nam przybędzie, będzie ich dużo. Proszę zauważyć, że tutaj oczywiście możemy sobie te widoki dotyczące materiałów sprzedażowych rozbudowywać.
No i przede wszystkim to, co najważniejsze, jeżeli mamy ten materiał sprzedażowy, to możemy bezpośrednio podzielić się nim z klientem za pomocą natywnej funkcji wysyłania tego materiału sprzedażowego mailem, czyli na przykład jeżeli ktoś byłby zainteresowany dokładnym podręcznikiem licencjonowania Dynamics 365, wybieram sobie taki rekord na liście, wybieram sobie wyślij jako wiadomość e-mail i oczywiście w tej chwili system otworzy mi takie okno wiadomości e-mail, nowe wiadomości e-mail, gdzie automatycznie ten załącznik Dynamics Licensing Guide będzie dołączony jako ten element mojego maila, który chciałbym przekazać klientowi. No oczywiście temat jest również podpowiedziany jako nazwę tego mojego playbooka, tego mojego materiału sprzedażowego. Wskazuję do kogo to powinno być wysłane, wysyłam takiego maila w sposób szybki, jestem się w stanie podzielić takim materiałem sprzedażowym z mojego repozytorium z Dynamics. Także to jest kwestia samego zbioru tych materiałów sprzedażowych, natomiast to, co obiecałem przed chwilą, jeśli chodzi o definicję tych tematów, bo zobaczcie, że możemy sobie po tych tematach tutaj filtrować, katalogować, segregować te materiały sprzedażowe po to, żeby je było łatwiej znaleźć. No w tym celu, aby sobie takie drzewko tematów, taki zestaw tych tematów, których dotyczyć mogą materiały sprzedażowe, skonfigurować. Wchodzimy sobie w ustawienia zaawansowane, otwieramy te ustawienia zaawansowane. W ramach ustawień zaawansowanych odnajdujemy zarządzanie podmiotem gospodarczym. W zarządzaniu podmiotem gospodarczym znajdujemy sekcję tematy i tutaj tak naprawdę możemy sobie konfigurować drzewko tych naszych tematów wraz z opisem tych tematów. Jeżeli ja sobie chciałbym edytować temat Dynamics 365, możemy sobie tutaj taką adnotację zrobić. Proszę zauważyć, że te tematy możemy również zagnieżdżać, czyli na przykład jeżeli pod Dynamicsem 365 chcę mieć jakiś jeszcze dodatkowy subtemat, no to w tej chwili dodaję to jako drzewko tematów związanych z tym tematem nadrzędnym. I te tematy oczywiście później w ramach materiałów sprzedażowych możemy dodawać sobie do konfiguracji jako te, które będą nam grupować materiały, będą nam zbierać i katalogować te nasze broszury, katalogi, cenniki, ulotki, wszystko, co tak naprawdę zechcemy zgromadzić tutaj jako sprzedażowe repo. Materiały sprzedażowe w Microsoft Dynamics 365. Bardzo fajna, prosta, niedoceniana, ale niezwykle przydatna funkcja, jeśli chodzi o codzienną pracę zespołu sprzedażowego.